Cześć kochani, my tutaj dalej e, ciężko pracujemy nad naszą makietą, a dzisiaj e, mam dla Was e, taki e, temat, e, który dotyczy młodszych dzieci, e, takich jak mój syn, które zaczynają e, swoją przygodę z Lego. Mój syn zaczął swoją przygodę w wieku, e, z Lego w wieku trzech lat, wtedy zaczął e, e, dostawać jakieś tam pierwsze e, Lego, które zaczął budować, jakoś Duplo nigdy go nie interesowało i mamy całą skrzynkę klocków Duplo, których właściwie nigdy nie budował i tak od razu zaczął z Lego. Od razu dostał bardzo duży, bardzo duży komplet Lego, który stoi tam daleko, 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 daleko tam widzicie go, to jest taki hangar z samolotami. Dostał to od dziadka i to był jego taki pierwszy duży zestaw, który w, w, którego wtedy nie potrafił <laughs> nawet sam zbudować, bo był jeszcze na to za mały. Teraz mój syn ma sześć i pół roku, sześć lat i, i sześć miesięcy. I dorobił się właśnie teraz takiej makiety. Cały czas po prostu z każdej możliwej okazji kupowaliśmy mu i cała nasza rodzina Lego, zarówno nowe, jak i używane. O tym już opowiadałam, że bardzo dużo naszej makiety to Lego używane i dzisiaj chciałabym Wam, chciałabym Wam pokazać, że mój syn buduje też różne rzeczy sam. To znaczy nie tylko gotowe zestawy z gotową, z gotową jakby książką, w której to jest wszystko opisane, jak to budować, ale buduje też różne rzeczy sam i chciałabym Wam pokazać, aktualnie buduje stadion. <laughs> I mieliśmy tutaj takie części stadionu, które ktoś kiedyś podarował, słuchajcie, i to, i to są takie części, z których powinien ten stadion powstać, ale niestety nie mieliśmy, o przepraszam, to moja ręka zasłaniała, mój palec, niestety nie mieliśmy do tego ani instrukcji obsługi, ani nie wiedzieliśmy za bardzo, jak to mm, jakby złożyć w jeden komplet i dlatego póki nie dojdziemy do tego, jak to wszystko poskładać, to mój syn po prostu sam zaczął budować taki stadion. I ten stadion składa się z dwóch zielonych płyt, z dwóch, z trzech nawet. To jest jedna zielona płyta, druga jasna i jedna ciemna, z trzech zielonych płyt. E, oczywiście kolorystycznie i tutaj te elementy <laughs> nie do końca pasują, ale to jest sześcioletnie dziecko, więc ma prawo jakby budować e, według jakichś tam swoich e, pomysłów. E, tutaj są już też e, różne postacie z Lego, które w tą piłkę grają, jest nawet piłka i Tak wygląda, <laughs> wyglądają bramki, które jeszcze nie są do końca gotowe, bo ten cały stadion nie jest jeszcze gotowy. Chciałam Wam tylko jakby podsunąć pomysł właśnie, jak możecie Wasze dzieci zachęcić do tego, aby same budowały coś z Lego, nie tylko kompletne, gotowe zestawy, tylko też same według wyobraźni, bo moim zdaniem to bardzo rozwija wyobraźnię. Ym, oprócz tego, że z, właśnie z jakichś tam resztek klocków, których zresztą mamy bardzo dużo, zbudowaliśmy właśnie, czy mój syn zbudował, zaczął budować już ten stadion, to mieliśmy taki właśnie gotowy element, to jest tutaj właśnie taka trybuna i to też nie jest oryginalne Lego, to po prostu był taki zestaw, który można było kupić tutaj z naszej lokalnej drużyny piłkarskiej Borussia Mönchengladbach, może ktoś to kojarzy. Można było kupić właśnie taki, taką trybunę z widzami i tutaj też są właśnie też jakby gracze w tych, może tutaj będzie lepiej widać, o, ten tutaj pan z przodu ma, ma nawet tą koszulkę tego zespołu i ta trybuna tutaj świetnie pasuje jako część tego jeszcze nieskończonego ym, stadionu, więc jeśli będziecie mieli czas i ochotę zbudować z waszymi dziećmi też coś wyjątkowego, to zachęcam, szczególnie dla chłopaków, bardzo fajna sprawa, do zbudowania właśnie stadionu, czy takiego właśnie ym, y, placu do gry w piłkę nożną. Myślę, że to jest bardzo oryginalna rzecz, a tym bardziej, że wszystkie rzeczy, które budują nasze, <laughs> nasze dzieci z głowy i używając wyobraźni, na pewno będą oryginalne w Waszych projektach. Także zachęcam Was do zbudowania właśnie czegoś podobnego. I, a jeśli Wasze dzieci też coś budują same według wyobraźni, a może pasowałoby to też do naszej makiety, to y, oczywiście zachęcam Was, żebyście wklejali nasz, nam zdjęcia w komentarzach, chociaż nie wiem, czy na YouTubie można w komentarzach wklejać, chyba nie. Nie jestem pewna, spróbujcie, a jeśli nie, to napiszcie nam w komentarzach, co, budow- co budują Wasze dzieci, czy co zbudowały właśnie z głowy, używając wyobraźni, coś oryginalnego, co być może będzie pasowało też do naszej makiety, do naszego miasta. Będziemy wdzięczni za wszystkie Wasze pomysły. Jeśli film Wam się podobał i chcecie dalej śledzić to, jak rozwija się nasze miasto i nasza makieta, jakie mamy pomysły i dzielić się też Waszymi pomysłami, to zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Będziemy się cieszyć z każdej łapki w górę i z każdego komentarza i z każdego nowego widza. Także zapraszam Was do oglądania naszego kanału na YouTubie, który rozwija się powoli, ale myślę, że tematyka jest dla wielu ciekawa. Mam nadzieję, że filmy Wam się podobają. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu.